Hej, hej kochani! Witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wyzwania Mój mały biznes. Witamy się z Rosemary, która jak widać jest głodna. Chce jej się też do łazienki. I myślę sobie, kochani, dzisiaj mamy trzeci trymestr, będzie za 9 godzin, czyli w następnym odcinku już rodzimy nasze bliźniaki. Więc ja myślę sobie, że dzisiaj no weźmiemy ślub. Nie planowaliśmy tak szybko tego ślubu, ale skoro Felix nam się oświadczył, nie będą robić żadnego specjalnego wesela. Myślę, że to tutaj by nie pasowało. Dodatkowo pamiętajmy, że jeszcze ma nasza Rosemary tu małżeństwo dla pieniędzy. Dlatego po prostu szybciutko weźmiemy sobie cichy ślub. Może pojedziemy do tych ogrodów, chyba w Windenburgu, tam można, no tak, wiesz co, zatrudnij złotą rączkę. Ty nie jesteś dobra w wymienianiu. Niech tu przyjdzie i się tym zajmie, a ty sobie umyjesz zęby.
Levite Bain.
Proszę bardzo.
Balnip Kinniku Swarsaba. Misalek. Ooh, Reserve.
Umyj sobie zęby, kochana. Dziękujemy za skorzystanie. I zmień sobie strój. Przebierz się coś, kochana. Może w ten taki wygodny dzisiaj. W końcu jesteś już w końcówce ciąży. Zjeść coś chcesz i flirtować ze sobą. No dobra, czy tu możesz flirtować ze sobą? Możesz. To zrobimy. Tak, poflirtuj chwilę ze sobą. A skoro już to zrobiłaś, to chodź nam tu ugotuj śniadania i desery. Znowu jajka sadzone. Pieczone awokado z jajkiem. Idź sobie zrób. Miejmy nadzieję, że nam ta złota rączka tu przyjdzie. Gdzie jest nasz Loki? Aha, lata sobie tu, dobrze. O twoich zaręczynach gratulacje, dzięki.
Jak to? Czemu nie możesz kontynuować? Czy ty nie możesz nagle podejść tutaj? Poczekajcie. Dobrze. Może to coś zmieniło. Kontynuuj. No i teraz możesz. Tak, coś tu, nie wiem, czy to nie przez to, że krzaki były za blisko. No mam nadzieję, że ta złota rączka przyjdzie, bo jak na razie to nikogo nie ma. Dobra. Dawaj, kochana, bo jesteś bardzo głodna. A chciałabym też... Musiałaś to schować do lodówki. Weź tutaj, pogłaszcz go. I daj mu przysmak. I może opieka. Poproś o załatwienie się. A my sobie tutaj weźmiemy jedzenie. Dobra, weź resztki. Proszę bardzo. No coś widzę, że chyba nam nie przyjdzie i będziemy musieli tu czekać. Na co ty czekasz? Żeby dać mu przysmak. Dobra, wraca. Daj mu przysmak.
Splore.
Proszę, kochany. Weź sobie pieczone awokado z jajkiem. Hej, miała przyjść złota rączka. Aha. Ach, to kościół, z kościoła dzwoni. Dobra. Czego się boisz? Zrób z nim wyjątkową więź, proszę cię.
Stephanie.
O tak. I co tu możemy? Może będziesz mogła go pocałować. A potem go nakarmisz. Zawołasz go na jedzenie. Tylko skończ najpierw swoje jajko z awokado, znaczy jajko z awokado. Dobra.
Tiru.
I sprzątnij to. Dobrze. I chodź, kochana, podejdziemy tu. Kupiłam tutaj taki automat. Tu postawiłam im do kawy, tu do lodów. Może przyrządzimy jakieś lody, na przykład sorbet pomarańczowy.
Sumsei.
Aha, no tak, tu nie podejdziesz. A tu jak postawimy? Czemu to musi stać tak? O, dobra. Tylko teraz nie wiem, czy to jest tutaj... A nie, to chciałam przenieść.
To chciałam przenieść. Dobra, tak to zrobiliśmy. Chodź przyrządź lody. Sorbet pomarańczowy. Teraz powinnaś móc. A tu można zaparzyć. Zaparz kawę. Nie, to sobie zaparzasz, także wątpię, żeby... Dobra, my przyrządzimy tu lody.
No, Nibahana.
Dawaj. Może ktoś się będzie tymi częstował. Zastanawiam się, jak tu zrobić, co tu postawić, żeby oni pili kawę. No, jak tam smakują lody? Chyba pierwszą osobą, która zje te lody. Aha, zostało ono umieszczone w jej wyposażeniu. Dobra. Wybierz polewę lub posypkę, kolorową posypkę. Wybierz dekorację. Plasterki pomarańczy. Dobra. Weź sobie miseczkę, od razu zjesz sobie loda. Aha, ależ to pięknie wygląda. Ty już się zrobiłaś głodna. I zaraz spróbujemy otworzyć naszą firmę. Bo planujemy na dzisiaj jeszcze ślub. Dobrze. Co to jest? Super siorb? Skąd ty to masz? Dobra. O, i pozmywałaś od razu. No i super. I podejdź tu. I zrobimy. Otwórz salon tatuażu. Coś nie widzę. Tak, zmieniłam sobie logo na nowe. Chodź tutaj, zachęcaj. Nie widzę, żeby nam przyszła ta złota rączka.
Nursey. Himna Vazib. Grobble Bazar.
O, przez żołądek do serca. Spotkanie hobbystyczne.
Inja Inja. Delso.
A my czekamy. O, jest pierwsza klientka. Chodź, bardzo cię proszę. Już ją chyba tatuowaliśmy. Ale mała firma. I entuzjazmuj się ponownym skorzystaniem z usług. Ale jest wkurzona. Dobra, za co my dostaliśmy 13 simoleonów, to ja nie wiem. Dobrze. Może coś z przyjaznych. Głębokie zamyślenie. Podziel się pomysłami, żeby była mniej rozgniewana.
I zaoferuj tatuowanie. Tu mamy za 315. A tu będziemy mieli... Aha, ale tu się nie da. Dobra. Więc bardzo proszę, zaoferuj tatuaż. I lecimy. Mamy też trochę tatuaży, ale aż takich jej może. O, zróbmy jej różyczki. Dobra.
Lamina?
Chyba nie chciała. Dobra. To chodź, czy idzie jednak? Zaraz zobaczymy. Nie, nie idzie. To chodźmy tutaj. Klient, Mark. Nie, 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 nie. Przyjazne powitanie, zrób z nim.
Soul.
Dobrze. I mała firma. Nie, tylko zatrudnij mamy. A czemu nie mamy nic innego? Zaoferuj tatuaż. Dobra. Taki. Niech będzie.
Snowball Lewis.
Jest, idzie. Muszę sprawdzić. Jest molem książkowym. Ej, nie podoba im się nasz szyld. Dobra, no on już ma trochę tatuaży. Czy można ich tu... Nie, niestety nie można poczęstować lodami. Sami mogliby sobie wziąć. Ale jakoś się nie rwą do tego. No dobra, zobaczymy. Kawę byście mogli sobie zrobić. Czy ja wam muszę tę kawę przygotować? No chociażbyśmy dwa tatuaże zrobili. Seniorki bardzo lubią nasz i kobiety w ciąży. Czy ty już nie jesteś w ciąży? Może już nie, a ty byłaś? O, dobrze, piękna muzyka leci. Możemy oferować tatuowanie. Obawiam się, że będziemy musieli... O, aha, ona nam sprząta. No dobra. Niech sprząta. My będziemy musieli tutaj w ogóle to wszystko zamienić, zrobić większy ten salon. Zastanawiam się też, czy można mieć dwie firmy, że jeden sim ma jedną, drugi ma drugą. Chyba tak można, ale zobaczymy. Dobra, przyspieszamy. O, robisz lody, no dobra. O, dużo osób z Sulani do nas przyjeżdża, widzę.
O, jak robi lody, to dostaje chyba optymistycznych jakichś tych. Sofia. Do klubu Ideały, co o tym myślisz? Jasne, z przyjemnością. No dobra, no teraz nie przyjdę, ale może nam się to przyda kiedyś. Zobaczymy, kto to jest w tym. Dobra. No. Nie no, w środku im się podoba. Dobra, kończymy tatuaż. Myślę, że spróbujemy zrobić jeszcze jeden. Ekstra, ten tatuaż to arcydzieło, ale żeśmy zarobili, jejku. Czy tu nie pokaże się, ile dostaliśmy? No ale super się cieszę. Weź tu, kochana, on będzie ci coś mówił, tak? Słuchaj, co mówi Mark. Słuchaj, co mówi Mark. No dobrze, super. I jeszcze byś może do niego zagadała. Nie no, zatrudnić nie chcemy go. Ale cieszę się, że tak uważa. Nie, o powiększeniu rodziny to może z nim nie rozmawiaj, ale pasję. Entuzjazmuj się tatuowaniem. Wydaje się to lubić.
Oh, Serbim.
Proszę bardzo. Ty jesteś taki biedny, smutny zawsze. Idź zrób witamy w naszej firmie.
Nabi Bara Hishna.
Dobra, oni będą robić masę lodów, ale dobra. Czy teraz możemy zaoferować tatuaż? Tak, możemy. Jeremy, dobra, co ty byś mógł? Króliczka. Proszę bardzo.
Haflubs Kumahi.
No, dzisiaj nam się udaje całkiem. Idziemy mu tatuować królika, dobra. Myślę, że to... O, on jest całkiem fajnym simem, z tego co pamiętam. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Ma naprawdę potencjał, ten sim. Tylko że zawsze chodzi w torbie na głowie, więc... O, proszę, przyszedł też Brand. No dobra. Ja jestem tylko ciekawa, jak nam tam... No rośnie, nam rośnie. Dobrze, może wreszcie w końcu, że lubi latynoski pop. Dobra, jak chcesz lubić, to lub. Kim jestem, żeby ci bronić lubienia latynoskiego popu?
Proszę bardzo. Potrzebujemy tutaj drugiego sima, bo tatuowanie jest trochę nudne. No, zatrudnimy sobie na pewno pracownika za jakiś czas, ale no na razie chciałabym rozwinąć. Dobra. A ta robi lody w kółko. Ej, oni wszyscy mówią pozytywne rzeczy chyba o naszej firmie. Jest i kończymy. Dobra. Jest ekstra, ten tatuaż to arcydzieło, ale żeśmy zarobili kasy. No dobra. Jest zachwycony. Dobrze. No dobrze, bardzo się cieszę, ale dzisiaj mamy w planach ślub, więc moi drodzy, zamykamy salon tatuażu. Może jutro wreszcie nam się uda. No proszę. 55 do renomy firmy, zysk 1108. No brawo. Dobra, no niestety. Idź to napraw, bo koleś złota rączka nas olała i nie przyszła. Więc naprawiaj, kochana, bo będziesz musiała skorzystać. Zjemy coś, no i lecimy wziąć ślub. Ponieważ jutro będą się rodzić nasze bliźniaki. Dobra. Ciekawa jestem, czy mogę w salonie tatuażu wystawiać coś do sprzedawania. Czy wtedy będą kupować? Napiszcie mi, jeżeli już to wiecie. Dobrze. Dawaj, kochana. Wytrzyj. Jaki ty styl życia? Dobra, to wyrzuć proszę. Proszę bardzo. Co ty tutaj masz? A, bardzo ci się chce do łazienki, jest brudno, no. Mam nadzieję, że nie wpadniesz na wycieranie na dworze pomysłu. Na pomysł na wycieranie na dworze, tak powinnam powiedzieć. Dobra. I idź, kochana, korzystaj. Tak, wiem, wiem, już idziemy. Lecimy. I jak to zrobisz, to koniecznie weź sobie resztki i weź jeszcze raz. Obiecuję ci, Loki, że od jutra będzie miał kto... Kochita, co tam? Hej, RoseMery, myślę, że ja i Awa Hario powinniśmy się zaprzyjaźnić. Według mnie warto spróbować, jasne, że tak. My sobie tutaj musimy przyjaciół pozdobywać, żeby móc do siebie zapraszać ich. No i tak zrobimy. Ale na razie zjedz do końca. Co jest tobie, nasz maluchu?
Przyjazne. Nie, opieka. Idź poproś o załatwienie się. Dobrze, i sprzątnij. I chciałabym, żebyśmy się przebrali, ale to może zmienimy tak. Zmień strój. Naszykowałam jej tu nowy strój, specjalnie ślubny. Oczywiście, jak to u naszej RoseMery, nie będzie to typowa biała suknia ślubna. Proszę bardzo. Tak się prezentuje nasza gwiazda. Myślę, że wygląda przepięknie. O, tak. Dobra. Weź, kochana, jeszcze sprawdź się. Zobaczymy, co o sobie pomyślisz. No, przepięknie. I lecimy wziąć ślub. Atrakcyjność. Po tym, jak RoseMery skończyła przeglądać się w lustrze, stwierdziła, że wygląda nawet bardzo atrakcyjnie i tak też myśli większość świata. No i czemu nie mamy tu zaproś na randkę? Nie, nie chcemy na randkę towarzyskie. A, bo on już tu jest gdzieś blisko. Dobra. Wiesz co, kochana? Działania, dodaj do grupy. I ja myślę, że możecie podejść tutaj razem. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że tam, gdzie pojedziemy, nie będzie lało. Podejdź tu razem. O, to sprzątniemy i wyrzucimy. Felix, mam nadzieję, że idziesz. Skup widok kamery. Idziesz, no nie śpieszysz się, chłopie. To ja tu jestem w ciąży, zaraz zachce mi się siku, zanim ty przyjdziesz. Usiądź razem. Usiądź sobie tu i na niego poczekaj. Ej, ty jesteś włamywaczką, my cię nie znosimy. Idź sobie stąd. Tak na pewno, strażniczką obrączek. Nie, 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 do klubu nie idziemy. Felix, bo padnę. Skup widok kamery. Aha. Oho, Luka tu jest. W swojej pierwotnej, bardzo pierwotnej wersji. No dobra, to nie tak robimy. To będziemy podróżować, bo zanim on tu dojdzie... No dobrze, kochani. I jesteśmy. Jest też nasz Felix. Bardzo proszę. Możesz porozmawiać o dekorowaniu pokoju dla dziecka.
Proszę bardzo.
Hara. Oberoi. Parskikong.
I romantyczne.
Oh.
Możesz go pocałować, ale może tutaj.
Yambala.
O, rycerze.
Herbachelif. Hispaniba Welm.
Namiętny pocałunek, proszę bardzo.
Nargami.
No i jesteśmy tu w ogrodach. Czy coś możemy z tą fontanną? Nie tylko wrzucić monetę. Dobra, wszyscy się tu będą przebierać. A tutaj gdzieś był... Jest! Bardzo proszę, podejdź tutaj razem. Pięknie. O, moglibyśmy też iść labiryntem, ale jak tu... Wiecie, że nigdy nie byłam w tym. <gasps> Krąż po labiryncie, krąż po labiryncie razem. Zaraz to zrobimy też. Pójdą na spacer, ale myślę, że najpierw jak najbardziej trzeba by wziąć ślub. Bardzo proszę. Może jeszcze romantyczne, coś delikatnego. Weź, zróbcie jeszcze ciążowe przytulanie. Proszę bardzo. Jak nie możesz do niego podejść?
Shubaza. Wes.
Przecież stoi obok. Nie no, róży ty mu nie będziesz wręczać. No dobra, podejdź tu razem. Czy on się nam tu zaciął? Zaraz go zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie.
Bonnet Gravi?
O.
Vitessa Yishiro?
No, zobacz, jak kopią twoje dzieci.
Rena.
Super. Weź ślub z Simem o imieniu Felix. Proszę bardzo. O tak, no pięknie.
Shimmeray Jabeen Slowfish.
Oh, Cardul. All right.
Uh-huh.
No.
Zini Saquinario.
Już nie gadajcie, tylko brać mi ten ślub. Proszę bardzo, a ja wyłączę dymki. Bardzo ładnie tu jest.
Kibu.
Czy ty możesz teraz złożyć przysięgę małżeńską? Jest. Złóż przysięgę małżeńską. No zobaczcie. Czyż oni nie wyglądają pięknie, a ja mam zły preset ustawiony. Zaraz zmienię. A nie, jednak dobry. Dobrze.
Yabosa Brop. Yaba.
O, tak.
Ray.
Oh, give me
Dobrze, no przepięknie tu jest. Powiem wam, że byłam tu z raz chyba tylko.
Bob Sani Yermish. Reginu Nopsa.
Dobrze. O, tak.
No i proszę, i mamy to, mamy ślub. Udało ci się tyle pieniędzy się dostaje? Nie wiedziałam. Tak będą żyli w jednej rodzinie. Ciebie przeprowadzamy. No, jakieś pieniądze na pewno byś ze sobą przyniósł, bo dlaczego byś miał nie przynieść? Myślę, że 10 tysięcy. Dobra. I bardzo proszę. No, zobaczcie, jak pięknie. Jedno zdjęcie. Będę musiała jeszcze kupić ten aparat od Ravashin, żeby mieli też zdjęcia do powieszenia na ścianie. Proszę bardzo. No, zobaczcie, jaka nasza Rosemary jest szczęśliwa. Jestem bardzo ciekawa, czy będzie udane to małżeństwo. Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy, co nam tu gra przyniesie. Dobrze, naklikałam sobie fotek. Jak mówię, będę tu musiała jeszcze wrócić z tym aparatem od Ravashin. A teraz bym chciała, gdzie to był ten labirynt? Nigdy tego nie robiłam, więc może krążcie po labiryncie razem. Wprawdzie ty w tych butach, tak on będzie biegł, mógłby na ciebie poczekać. To krążenie razem to znaczy on biegnie sprintem, a ty idziesz. Nie no, genialny pomysł, ale zobaczymy, czy wam się uda. Tobie się chyba nie uda wyjść. Aha, ty pójdziesz dokładnie w to samo miejsce. Nie, nie doszłaś tak chyba daleko. O. No, kombinujcie, kombinujcie. On jeszcze chyba kombinuje. Ona już nie wie, gdzie iść. Chodź tu, podejdź tu, kochana. A on się jeszcze nie poddaje. Wiesz co, to może byś mogła gdzieś usiąść? Przeczytaj. A, on też już chyba wyszedł. A, bo to jemu kliknęłam. No dobra. Dobrze. Chodź, podejdź tutaj. Proszę bardzo. No i myślę, kochani, że oni wracają do domu, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!